Proszę Państwa Paweł będzie skakał, tutaj mamy metr met 50 Kurwa jest wysoko nie, no jest kurwa wysoko <śmety> Na Bolidzie może z bliska zobaczycie jego stan techniczny Zajebisty kurwa Sprzedaż kurwa, dwądzi pod 0700 Pytajcie o Bolida Kurwa szybko, że mam plułasz. No proszę Państwa same siło nie No kurwa stan idealny Dobra, lakierek nowy kurwa i pan Paweł no kurwa, i jedziemy. Mo dawaj Manek Dawaj Maniek, to już się kameruje! Ja, kurwa, ta kierownica się Ej, kierownica się Chuj z kierownicą, dawaj. Nie, kurwa, ciasno, no. <laughs> O, kurwa, rzeczywiście. Kurwa. A właśnie wszystko boli. Ała. Ała, kurwa. O wow. oh, kurwa! Wow. Co ty jeszcze od diewal? Połowy!